Kochani, a czy mamy tutaj osóbki, które urodziły się dwudziestego trzeciego stycznia? Jeśli tak, to wszystkiego najlepszego, kochani. Również e, złożę życzenia Ilde, Ildefonsowi i Rajmundowi, e, również którzy dzisiaj mają imieniny. A ja sprawdzę, kochani, co ten rok przyniesie dla urodzonych dwudziestego trzeciego stycznia. E, kochani, kolejny rok to zdobywanie wiedzy, poszerzanie wiedzy, informacji, czyli po prostu będziecie się czegoś uczyć. Będziecie szli dalej. E, no, zdobywanie wiedzy, e, poznawanie czegoś, też poznawanie nowych osób w swoim życiu. Jacyś nowi ludzie staną na waszej drodze. To mogą być przyjaciele, znajomi, którzy zostaną na dużo, dużo dłużej, ale też poszerzanie wiedzy ogólnej. Mogą być zapisywania do szkół, kursów wszelakich, które później mogą na przykład zaowocować tym, że będziecie pracować w danym fachu, zawodzie, czy coś w tym stylu. Więc warto poszerzać wiedzę w tym roku i poznawać nowe. Też to będzie rok jakiegoś wyciszenia i spokoju, trochę sercowego. Trochę sercowego, więc bardziej stabilizacja. Czyli związki, które są, będą. Single, które są singlami, mogą się stabilizować sercowo, ale też mogą tymi singlami właśnie jeszcze w tym roku pozostać niestety lub stety. Też to może jest bardzo dobrze. Ale ogólnie spokój sercowy, więc nie powinno być jakichś wielkich afer, rozstań i tego typu rzeczy. Ale będzie trzeba też umieć pójść na kompromisy. Właśnie sercowe, właśnie związane z związkami, osoby w związkach. Jeśli pójdziecie na jakieś małe kompromisiki, to będzie dobrze. A przesłanie na ten rok dla Was, że będziecie odczuwali całe spektrum emocji. W tym roku będzie dużo uśmiechu, dużo radości, dużo szczęścia, ale będą pojawiać się sytuacje zarówno stresujące, denerwujące, złośliwe, a czasem też smutkowe niestety. Ale kochani, trzymajmy się tych pozytywnych wibracji, wszystkiego najlepszego, świętujcie sto lat.